Furtkę mamy już obczyszczoną, przygotowaną pod malowanie. Zostało mi tylko obmuchać i zaraz będziemy malować. Pomaluję pewnie natryskowo, więc również to zobaczycie. Jedziemy. No i przyszedł czas na malowanie. Przedostatni etap. Jedną stronę już walnąłem. Już praktycznie podeschła. Będziemy malować drugą. Jak widzicie, standard, pistolet Dedra i malujemy. Ja postaram się to delikatnie przekręcić, by tego nie ubrudzić jak najbardziej się. Hop. Hop. Farbę już zdozowałem, żeby już to nie robić na ekranie, ponieważ no, czas i po drugie czas robi swoje. Nie mam też czasu na takie akcje. Może nagram na ten temat osobny filmik, bo jeszcze to dzisiaj muszę zamontować. Muszę domalować górę.
No i padła mi bateria, bo nie ładowałem. Muszę zakosić na chwilę z lampy, bo nie mam przy sobie żadnej innej. A nie, mam. Mam bateryjkę. Malujemy dalej. Jak widzicie, malowanie jest naprawdę rewelacyjne. Ja jakbym miał malować to pędzelkiem, no to zeszłoby mi się ze 2 godziny, a i tak bym nie miał pomalowanych tak jak pistoletem, jeżeli chodzi o trudne dostępne miejsca. I tyle. Tak to wygląda. Elegancko. Tak wyszła dzisiejsza furteczka. Drugi raz pociągnę pistolecikiem, jak już zamontuję ją na gotowo. I tak to będzie wyglądać. Pistolet, dedry. Naprawdę się sprawdza. Rewelacja sprawa. Już niedługo nagram taką recenzję, taki nie recenzję, tylko takie omówienie, jak wyregulować pistolet, jak rozrzadzić lakierobejce, bejce i inne farby, by dobrze tym malować. No i poopowiadam, jak to jest z tymi dyszami i tak dalej. No i po pierwsze, co najważniejsze, jak konserwować i jak myć ten pistolet po różnych farbach, bo już miałem takie pytania odnośnie tego, więc postanowiłem nagrać. Ja czekam, aż to obeschnie. Zaczyna coś kropić deszcz, więc chowam to po bramę pod dach, furtkę i posprzątam trochę ten burdel, bo już tu nic nie więcej nie będę robił oprócz montażu, więc nie ma sensu już tego przedłużać. Widzimy się przy zamontowanej furtce na gotowo. No i mamy zakończenie dzisiejszej realizacji. Furtka została już zamontowana, pomalowana na drugi raz. Zostało pomalować jeszcze na jeden raz, ale to dopiero jak się dobrze wyschnie. I tak to wygląda. Zobaczcie. Furteczka na zawiaskach, pyk. Niby taka pierdółka, a naprawdę dodała efektu i uroku całokształtowi. Jak wszystko powysycha, pomaluję na jeszcze raz i będzie już naprawdę zadowalająco. Zostało tylko ponaoliwiać zawiasy i skobel. I tak to się prezentuje. Naprawdę fajnie wyszło. Zostało podsypać pod dołem furtki. Podsypać ziemią, żeby to zrównać się z jednym poziomem i będzie naprawdę mega sztosik. Jeżeli macie jakieś tam ciekawe komentarze, to oczywiście zapraszam do komentarzy. Tak jak mówiłem, tutaj dałem jeszcze listewkę maskującą, żeby nie było widać tego efektu zawiasów, bo nie chciałem, żeby zawiasów było widać z tej strony. No i tak zrobiłem. Jeżeli podobają Wam się takiego rodzaju filmy, dajcie znać, ponagrywam tego więcej z moich prac i tak dalej. Oczywiście zapraszam na moje kolejne filmiki, które będą z dnia na dzień. Pozdrawiam Was serdecznie. Nie zapomnijcie o subskrypcji i o łapkach w górę oczywiście. Tak to wygląda. Ja idę sprzątać graty, bo troszeczkę burdelu dzisiaj narobiłem. Pogoda się rozpogodziła, miało być padać. Tak bym wszystko robił na zewnątrz, a tak było wszystko robione wewnątrz. Poumywam pistolety, posprzątam, poładuję baterie, bo troszeczkę się ich rozładowało. I tak to wygląda. Trzymajcie się. Pozdro.